Cześć, witajcie na kanale Multipasco. Dzisiaj jest sobota u mnie i wciąż trwa promocja między 21 a 23 sierpnia. W zasadzie zostało pół godziny soboty, i chcę zdążyć tutaj jeszcze zagrać. Więc znowu promocja. Tym razem 5 gierek nowych bierze udział w tej promocji. Podobnie jak tydzień temu. Chodzi o to, aby zagrać 6 razy za 5 zł, aby dostać bonus 10 zł. I trzy razy można tak zrobić, więc chcę odebrać 30 zł bonusu za to, że zagram 18 razy za 5 zł. Wydam 90, a 30 mi wróci. Jakie gierki w tym tygodniu, w, tym, w, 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 w ten weekend biorą udział w promocji? Podróż marzeń, kosmiczny mecz, stworki, gwiazda polarna i moc czwórek. Ja będę grał zgodnie tutaj z kalkulatorem. Multipasko podpowiada mi, że powinienem. Biorąc pod uwagę gierki w cenie 5 zł i kupno ich za 90 zł, chcę trafić los w kwocie minimum 50 zł. Jakiś taki jest mój cel, tak się optymalizuje. I tutaj na szóstym miejscu widzę moc czwórek: 31% ponad szansy na sukces na takie zdarzenie. No, w tydzień temu grałem w podobny sposób, tylko w gierkę smocze skarby, podobna szansa była i udało się. I to dwa losy, aż trafiłem takie właśnie w kwocie powyżej 50 zł. Więc dzisiaj gramy sobie w moc czwórek. Moc czwórek. 18 losów aż. A jeśli chodzi o wielki turniej gierek, to za tydzień dopiero. Licznik gier widzicie w prawym górnym rogu. Saldo startowe 976 zł i 10 groszy, i kupujemy pierwszy los za 5 zł. Cóż my tu mamy? No. Moc czwórek, więc wygrywające liczby widzimy z lewej strony. No i szukamy je tutaj po prawej stronie. Są opatrzone odpowiednimi mnożnikami. Każde cztery liczby są opatrzone jakimś mnożnikiem. Pierwszy los jest pusty. Kupujemy drugi los. 13, 19, 9 albo 39. Takie liczby szukamy w naszym drugim losie. Nic się nie udało. No niestety dwa losy pierwsze są puste. Kupujemy trzeci los. 33, 24, a 33 siadło i 36 siadło. I jeszcze mnożnik razy 4 był pod nimi, więc mamy los w kwocie 50 zł. Wow, mamy los w kwocie 50 zł. A to oznacza, że cel został już zrealizowany. Ten cel, który sobie postawiłem, i to raczej na 100% oznacza, że dzisiaj znowu wyjdę na plus dzięki tej promocji. Super. Te 30 zł bonusu na pewno dopomoże. No bo wiecie, w najgorszym wypadku no już w tej chwili wygram 80 przy moim założeniu, a jeszcze na pewno co najmniej 10 zł wpadnie. A żeby wyjść na zero potrzebuję właśnie 90 zł wygrać łącznie z tymi bonusami. Sprawdźmy jeszcze tutaj ostatni układ. Tutaj nie ma nic, ale to jest 50. To jest te 50 zł, które chciałem znaleźć. W trzecim losie, udało się znaleźć. No fajnie. Mam szczęście do tej promocji. Kupujemy czwarty los. 11, 3, siedem 17. Razy trzy jeszcze zostało nam na koniec. Zobaczmy. Nie, pusty los. Kupujemy piąty los. 37, 22, 13 albo 20. Którą z tych liczb poproszę? Mnożnik razy 1 i mnożnik razy 10. Niby naj, najlepszy. Mm, nie ma nic. Piąty los, puste. No to teraz będziemy testować, czy wpada bonus. Szósty los, więc powinien się pojawić pierwszy bonus w kwocie 10 zł. O tym losie. Więc nawet gdyby nie było wygranej, ale ona już jest! Popatrzcie 37. 37 pod nim, pod tą liczbą, 250, a całość opłatrzona mnożnikiem razy 3, czyli 750 już mamy w tym losie 750. Kupujemy jeszcze coś trafić, razy 10 na koniec 7,50 i do tego bonus wskoczył, więc jest fajnie. Bardzo ładnie. Dzisiaj to idzie, kupujemy siódmy los. Nowe wygrywające liczby 22, 20, 19 albo 15. Pusty los. Kupujemy kolejny los. No na razie dwa wygrywało, ale jeden z nich był w tej kwocie, o którą mi chodziło. No ja myślę, że tu będzie jeszcze trochę wygrywających losów. Przynajmniej cztery, żeby dzisiaj było. Tak liczę. W zeszłym tygodniu miałem chyba sześć wygrywających losów na 18 w Smocze skarby. A ilość wygrywających losów tam jest podobna. Jak w tej gierce. Moc czwórek. 9, 33, 38, 34. Poprosimy jeszcze mnożnik razy dwa na koniec. Dwie gwiazdki. Nic to nie dało. To jest pusty los. No dobra. Jesteśmy na półmetku. Kupujemy dziesiąty 5, 20, 36, 19. No, jeszcze potrzebujemy co najmniej jedną wygraną. I kolejna wygrana to już na 100%. Będziemy na plus dzisiaj. Ale jeszcze co najmniej jedna wygrana musi się pojawić. Pusty los. 11 los. 13, 38, 19 i 1. Kolejny pusty los, kupujemy 12. 24, 14, 5 i 15. To co, po tym losie musi wpaść drugi bonus 10 zł. I jeszcze do tego jakaś wygrana by się przydała. Mimo wszystko, zobaczmy. No nie ma, nie ma nic, nie widać 983 saldo. Na 993. To jest wynik bonusa drugiego, bo los był pusty. Dwunasty los też był pusty, niestety. I zostało ostatnich 6 losów, które zamierzam kupić, które się zakończą trzecim bonusem 10 zł. No na razie tylko dwie wygrane. Czekam na kolejne. No liczę, że co najmniej cztery wygrane dzisiaj tu zobaczę. Chociaż nie będzie to łatwe, bo na razie, jeśli chodzi o liczbę wygranych, to. Słabo. Ale udało się trafić 50, więc nie narzekam. Generalnie nie mam co narzekać. Pusty los. Pusty los. Zostało 3. Yy, 5, 5 losów jeszcze. Dobra. Mam nadzieję, że będzie jakiś wygrywający. Nawet zwrot to już by było, że wychodzę gdzieś na plus. I jest. Oj, oj, jaki piękny los. Popatrzcie, jaki piękny los. Haha. <ścoughs> Drugi dzisiaj znowu fajny los. Podobnie jak tydzień temu, też mi się już udaje, podobnie w tym odcinku, dwa takie fajne losy, które sobie zakładam. Ten jest wspaniały los. No popatrzcie, jakie piękne liczby: 39, 35 i 6. Wszystkie trzy wygrywające z mnożnikiem razy 1, ale obok jeszcze 35. 5 zł, ale mnożnik razy 10, więc to jest warte aż 50. No, łącznie 172 50 zł 50 groszy w tym losie już, a jeszcze szukamy dalej. Jakaś taka nierówna ta wygrana. Nie wiem, czy są takie losy w takiej kwocie wygrywające. Coś jeszcze może będzie. A jest. Widzicie, dochodzi. Dochodzi kolejnych 21.50. 22,50, przepraszam. 7,50 razy 3 to jest 22,50. Więc już mamy 195. I czy jeszcze coś na koniec? Jeszcze na koniec! Jeszcze na koniec! 45 zł z mnożnikiem razy 4. I łączna wygrana 375 zł. Ja nie mam pytań, mam tak piękne szczęście do tych promocji. 375 zł. Przepiękna wygrana. Ile tu łącznie liczam, zliczam sobie, ile ja tu w ogóle już wygrałem, no dużo, chyba 432,50 mi tutaj wychodzi, no, czy 427,50, przepraszam, nie, 432,50, dobrze mówię. No, pięknie, no, pięknie dzisiaj to idzie 375. Znowu kolejna piękna, wysoka wygrana. Pod koniec soboty zaraz tu na Multipasko zobaczymy. Te wygrane tam spływają powyżej 100 zł. Więc powinna się ta moja wygrana pojawić w, w mocy czwórek niedługo. Tu do maksymalnie do 6 minut spływają te wygrane. Więc ostatnie wygrana od kwoty 100 zł. No, u mnie jest zł. 5. No zaraz tu powinna gdzieś się pojawić ta moja. moja już jest 23:44. Moc czwórek 5375. Tak jest, to jestem ja. Super. Więc widzicie szczęście mi tutaj. Naprawdę dopisuje. Widzimy gierkę Daglak, tak? Wiem, że jest nowa gierka Daglak. W, w niej nawet ta stawka szalona 100 zł się pojawiła. Będę w nią grał. Tak, będę w nią grał. Zobaczycie to w kolejnym odcinku na kanale. A tu kontynuujemy. Zostały jeszcze cztery losy. Więc idźmy dalej. Kupujemy los numer 15. 375. Wow. Jedna z wyższych wygranych, oczywiście, na kanale. O, jest kolejny wygrywający los. Na razie to wygląda na zwrot. 29. Z mnożnikiem razy 1. No, jest 5 zł. To jest czwarty wygrywający los dzisiaj? Ładnie. I kupujemy kolejny los, numer 16. No, fajnie, fajnie się udaje z tymi gierkami u mnie ostatnio. Ale ten los pusty. Jeszcze mam dwa losy przewidziane. Los numer 17. I będziemy coś podsumowywać. A podsumowanie na pewno bardzo fajne. Nic to nie dało. Okej. Okay. Jest jeszcze ostatni los, zobaczmy. 18 los. Po nim będzie bonus. 10 zł. Czy dołoży się jeszcze jakaś fajna wygrana? Czy to będzie pusty los? Ostatnie pole, i podsumowujemy, co tu się dzisiaj wydarzyło. To Jest pusty los. Ok, ale wskoczył bonus. Więc teraz, tak. Co się dzisiaj zadziało? Na 18 losów. Wygrało tylko 4. Wprawdzie. 4 to taka średnia, bo tu mniej więcej wygrawała co czwarty, więc no, można się było tego spodziewać. Ale pośród nich aż dwa były takie, o jakie mi chodziło w kwocie 50 zł lub więcej, w tym ten drugi aż 375 zł. No bardzo wysoka wygrana. I łącznie wygram aż 437 ,50 zł w tych losach, a do tego dostałem ten bonus 30 zł, więc łącznie 467,50. Koszt gry 90 zł, więc na czysto do przodu 377,50. 377,50 dzisiaj do przodu znowu bardzo, ale to bardzo udany odcinek. Saldo końcowe 1353 zł. No pięknie, pięknie to wygląda. Fajnie będę testował yy, Lag w kolejnym yy, odcinku. Zagram sobie tam za 100 zł, ale uwaga, nie będzie to 100 losów po złotówce, tylko zagramy nieco inaczej, ale to już jeśli chodzi o szczegóły, dowiecie się w kolejnym odcinku. Za dzisiaj dziękuję, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie w ten sobotni wieczór u mnie, a u Was niedzielny poranek. Pozdrawiam.